Ej, to chodźmy po prostu ustalić nasz występ do filharmonii.
No dobra.
Dobra, idziemy.
To kto puka?
Ja pukam, ty mówisz.
Nie, ja nie będę mówić.
Dobra, uspokójcie się. Ty pukasz, ja mówię.
Okej.
Proszę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym mogę służyć?
Należy się nam 50 tysięcy.
Tak, to jest zupełnie możliwe, niemniej nie jestem pewien, czy się orientuję, z jakiego to powodu.
Jako zaliczka.
Owszem, to się praktykuje, ale zaliczka na poczet czego?
No, naszego występu w filharmonii.
Tak, to już jest jakaś pewna podstawa, ale o ile mnie pamięć nie myli, widzimy się po raz pierwszy. Czy byśmy podpisali jakiś kontrakt zaocznie?
Jeszcze nie, ale możemy podpisać.
Niewątpliwie, chciałbym tylko poznać zarys waszej propozycji. Panowie są zespołem muzycznym, tak?
Chwilowo nie, ale będziemy.
A jaki repertuar mniej więcej?
To się okaże, kiedy nauczymy się grać.
Grać?
Na instrumentach muzycznych.
To panowie jeszcze nie umieją?
Ale jeszcze czy już, co to za różnica? Przecież jesteśmy młodzi. Nie widzi pan? Świat i tak należy do nas.
No na pewno, ale czy mógłbym coś zasugerować? Najpierw panowie nauczą się grać, potem trochę pograją, a potem zobaczymy. Przyszłość niewątpliwie do państwa należy.
Ładna dzisiaj pogoda.
Bardzo.
Może być.
O, patrzcie!
Kto to jest w ogóle?
Pewnie jakiś stary typ.
On go na pewno wziął z ulicy.
Ja tego dyrka nie czaję. Jak on śmiał w ogóle nas tak obrazić? Bo co, bo nie jesteśmy jakimś mocusiem?
Ale my na pewno jesteśmy od niego o wiele lepsi, ja wam mówię.
Mordy, nie możemy się tak poddać. Musimy coś z tym zrobić.
Zemścimy się na tym palancie.
Ja mam pomysł. Zróbmy bombę i podłóżmy ją temu dziadowi.
To dobry pomysł.
No, to do roboty.
Słabe.
Łatwiutko z wami.
Co ty sobie myślisz, że co?
Tak? Łatwiutko? Popatrz teraz. Wow. Gomułka.
Wygrała.
Nie powiedziałaś Gomułka.
Co to
Masz problem.
Ty też nie powiedziałeś Gomułka. Ja wygrałem.
Ech, ta dzisiejsza młodzież. Za moich czasów to było. Ech, zaraz się spóźnię na autobus.